Jesteś Adrian?
Siemano, z tej strony Karviss, a dzisiaj ze mną jest Ziom.pl i DJ Red Flex.
No to co będziemy robić?
No przywitajcie się.
Siema.
<coughs> DJ, przywitaj się. Znaczy, czy jest!
Nie ma go. Chyba jest na ZW.
Ale mów, a nie piszesz.
Idź.
Dobra, i to jest prezentacja serwera Minecraft Hamachi Bukkit. Rozbudowaliśmy go trochę, jak widzicie. Pluginy, wszystko jest ładnie. Tak, tu jest regulamin. Słuchaj admina, admin ma zawsze rację, nie namawia adminów na OP rangę, nie używaj X-ray, speedhack, rangi są dostawane za eventy, życzymy miłej gry administracja. Teraz administracja.
Tak.
Właściciel Karviss, administratorzy Damo Janiszewski, Super Mod Ziom.pl, mod Brak, Super VIP Kacperos 112 i VIP Pan Cukierek. Tak jak w regulaminie było, rangi dostajecie za jak wygracie event. Na tydzień, jak wygracie event parkour, muszę go jeszcze zrobić, to dostajecie VIPa na tydzień. No i tak, tutaj nie wiem, co Ziom.pl robił, ale nie dokończył.
<laughs>
To teraz jak chcesz, to dokończ. Tak, tu jest głowa mojego skina. Tam jest Janiszewski.
A ja nic, tylko tak sobie.
To jest głowa Janiszewskiego. Teraz wy mówcie, co chcieliście powiedzieć. A, jeszcze tutaj jest choinka. No.
A może byś powiedział, na jakim to jest tym?
Teraz ty DJ mów głośniej.
Ja cię szukam.
Ziom, to co chciałeś powiedzieć?
Nic.
Okej.
Żeby było IP ten Hamachi i IP w opisie.
No IP, sieci Hamachi i takie te będzie w opisie.
I na ostatni pokaz kamerę.
I na koniec pokaz fajerwerek. I bardzo dziękuję za oglądanie, więc komentujcie, subskrybujcie, siemano, na razie i cześć.
Will. Nara.
Pożegnać się.
Do widzenia.
Nara.